Witajcie widzowie w moim odcinku. Dzisiaj nagrywam pokazywanie roślin. Co to jest? Kogoś chyba kartka uciekła. Witaj, jestem włamywacz. Druga kartka jest na huśtawce. P S włamywacz. Pewnie mój kolega, co mówiłem, na, że na żywo jest jego piosenka, to pewnie on mi robi jakiegoś pranka. Na pewno. Jest tu kolejna kartka. Co to jest? E, nie umiem otworzyć kartki. To jest tak. O. Druga. Zadanie to pohuśtać się pięć razy. P S włamywacz? O co tu chodzi? Ej, co tu jest? Możesz nagrywać.
Jestem włamywaczem, przywiązałem wam waszego youtubera.
On mnie nadal goni! Nie, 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 nie. Please, zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw.